Hej widzowie! Dzisiaj mam dla was film o Shinomurze z Monsterverse. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ogólnie Shinomura to radioaktywna pasożytnicza kolonia kaiju, która po raz pierwszy pojawiła się w powieści graficznej z dwa tysiące czternastego roku. Shinomura był pierwotnie potworem o zastępczej nazwie Muto, ale później otrzymał swoją obecną nazwę od Eiji Serizawy. Shinomura pochodzi z języka japońskiego Shinomure, co oznacza rój śmierci. Technicznie Shinomura może przybrać dwie takie same formy, które są masywne, latające i podobne do niebieskich łuskowatych owadów z czarnymi błoniastymi skrzydłami. Shinomura miała w sumie sześć oczu po trzy z każdej strony głowy, a gigantyczne komórki superkolonii Shinomury są czarno-niebieskie i przypominają rozgwiazdy. Shinomura wyewoluowała i żyła obok Godzilli i innych gatunków tytanów co najmniej dwieście pięćdziesiąt milionów lat, tuż przed wyginięciem permsko-triasowym. Podczas tego wydarzenia Shinomura spadła pod ziemię, gdzie leżała uśpiona przez miliony lat, dopóki nie obudziło go bombardowanie Hiroshimy, a do ciekawostek należy, że chociaż sklasyfikowano go jako pasożyta, to nigdy nie widziano, jak się rozmnaża. A teraz od początku. dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu Shinomura wylądował na małej wyspie, aby ucztować na szczątkach dużego wodnego stworzenia. Nie zauważył Godzilli i został pokonany przez jego atomowy oddech. Mniej więcej w tym czasie w ziemię uderzył meteoryt, powodując drastyczne zmiany poziomu promieniowania na całym świecie. Ziemia pękła, a Shinomura wpadł w jej szczeliny. Tam został do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy wybudziła go bomba atomowa zrzucona na Hiroshimę. Po tym Shinomura atakował statki i zaczął rosnąć, ale na ogonie cały czas miał Godzillę, który go przeganiał. Shinomura ogólnie to połączenie milionów mniejszych stworzeń połączonych w jedną całość, podobnie jak w Destoroyah. Jedna cała zdrowa komórka może zregenerować całą Shinomurę. Żywi się promieniowaniem, a ze względu na swoją strukturę Shinomura może kształtować swoją formę w dowolny sposób. Shinomura nie jest w stanie wytrzymać wybuchu broni nuklearnej, co sugeruje, że jest raczej słaby jak na swoje rozmiary w porównaniu z innymi tytanami. Ostatecznie Godzilla pojawia się na wyspie Monsta i rozpoczyna walkę z Shinomurą. Po długiej walce Godzilla spala część Shinomury atomowym oddechem, a resztę tego, co z niej zostało, niestety całkowicie niszczy bomba atomowa. A to już jest koniec tego odcinka, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!